Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w taką gierkę, już trochę gram to. Nie! Co? Dobra, jestem już... Dawno w to nie grałem. Okej, jak ja tego nie trafiam. Powinno trafić teraz. Jest! Dobra, mamy, mamy, mamy. Okej, przynajmniej. No, S, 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 S. No widzicie, jestem na trzecim miejscu. I ona, ona jest na, na, na trzecim miejscu. Angelika Dead. Dobra. Dobra, wejdźmy do menu, bo ja... Weźmy to. Okej. Ja postać to jest. Dron mnie pokonał pewnie. Bam. No, no tak, ja zapomniałem, że ta broń była taka na mnie O P. Pa, pa, pa. On strzela jakim fajnym jednym mocnym strzałem. Czekajcie, bo ja bo chciałem właśnie... Okej. Taki ruch sobie. Ona przynajmniej prosto strzela. To możesz sobie celować fajnie. A nie, że musisz tak. Jo! Dobra. Dobra, nie patrzę. Okej. Okay. Dobra. Tam już widzę, że pozdro z nim. Pozdro. Nie, kurde. Dobra, dziewiętnaście kili to i tak dobry wynik. dwadzieścia. No, no. Dobra, ale ja farmię fragów tak. Mm. Co? Wywalili mnie z gry! Ej. Ej, nie żartuj, że mnie zbanowali.
Dobra. To ja byłem jakoś dobry, zbyt dobry na tą, tą bronią. A nie, to jest, jestem w tym samym lobby. To ktoś jest tutaj adminem. Aha. Oni są poważni. Mnie zgłosili. Nie, ale ja tak dobrze nie gram. Ja widziałem jakieś odcinki, że ktoś w ogóle tak dobrze każdy strzał trafiał. Tak jak ja teraz. <gasps> Jezu. Okej, okej. Okay. Chyba najgorsze lobby. Zaraz oni mnie zgłoszą. Um, okej. P, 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 P. Kto tu dał bombę? He, Kacper jakiś. Może będzie farmił tej fragi. Ale ile osób się spełni? Dobra, jedenasty ty. Okej. Być skupiony. Dzisiaj wleci też odcinek, widzowie. Lajkujcie, subujcie. Dzisiaj wleci odcinek z um, Sila Brain Rot Admin Abuse. Gdzieś około dwudziestej pierwszej. Nie, o dwudziestej pierwszej to ja nie mogę. Dopiero wtedy się zacznie. O, dzięki za pistolet. Nie no, szacun. W. W. Lubię cię. Ciebie nie lubię. O, o nie, nie pozwolę na to. Być na gorszy. O, no, jestem zaraz w topce. Nie, nie mogę tak darować tego. Jestem najgorszy w gierce. No serio ma... No nie umierać. Dobra, ja się dostaję do topki jak nic. Dobra, ja się dostaję do topki zaraz jak nic. Jest, jestem w topce. Okej.
Jestem nadal... O nie. Żeby chcę sprawiedliwie wejść do topki. Dobra. Mm. No bo, on, bo oni, większość z tych mają tą samą broń co ja. Dobra, ja stawiam... Jest, dobra, ja stawiam na to, bo ja nie chcę team, bo ja chcę teama mieć. Ja chcę mieć teamy. On, on ma trzy asysty. Dobra, że mogę pierwsze postrzelać się. Okej, mam plan. Jak przez to da się strzelić? Nie da się. Oby było fajnie. Robię graffiti. Patrzcie na to. Okej. Patrzcie na to, skubani. To jest w topce. Ja pierniczę. No. Nara flagas. Mm. Okay. Jezu. Uhuhu, panie! Ja się czuję jak na wojnie. Paintball taki. Oni się tutaj nie wyjdą. Nie wiem, postrzelam im tam. Mam to sobie w drzewko. Dobra, mam jedyny plan mój. Dobra, wyjść tak. Oni się ukrywają! Wyjść się raz w życiu ludziska. Jezu. Jak ja mam farmić kile, to i tak chcę nas bliższa, bo a, a my, my mamy dwieście I Q. Boże, nasi są już na topie, się biją. No dobra, jeszcze nasi biją, dobrze. Okej, okay, mam idealny, powinien być idealny zaraz strzał. Czemu to? O Jezu.
Pa. Okej, okej. Jezu. Dobra, są nasi na topie. Teraz muszę wyprzedzić tą, tego gostka. Nasi są na topie. Się biją na... Jeszcze jeden. Jest, jestem w topie, jesteśmy w topie. Po... Nasi górą. Widzę, że Simonek pan. Od tyłu to nikogo nie będzie, to ja mogę się tak spokojnie wychylać. A widzę, że jednak są. Będzie przez szkołę się strzelać. Pa, pa, pa. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Nie mogę pozwolić. Nie mogę pozwolić na to. Nasi przegrzewali, a ja mam przynajmniej dziewiętnaście kili. Ten widzę, że ten Simonek taki cwany był. Pan sami. W skrócie Simon. Sprawdzę godzinę za. Okej. Zaraz admin już. Za dwie godziny. Trzy, dwie godziny. Ej, bo my już mamy wygraną w kieszeni. Okej, będę tutaj tylko kampić. Dobra. O ja pierniczę. O Jezu. Skąd to było? Dobra, tam już wiem, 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 wiem. Bęk. O Jezu, aż mi trochę szkoda nich. Gdzie jest ten sami? Mam nadzieję, że on bardzo aury stracił. Nie. Nie, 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 nie pozwolę na to. Żadnym pozorem. Nie, nie mogę na to. Tak. Okej, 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 okej. Dobra, widzowie. Bijamy. Bijamy się do topki. Dobra, jestem już w top dwa? O nie, o nie, nie pozwolę wam na to. Wykryw. Ja muszę być tutaj na czat. Bo jak ja widzę, jak oni grają moi... Że ja zostałem w dwój... Dobra, ja już nie chcę nawet być. Ja chcę być w trójce. No bo chcę być w trójce, w dwójce, bo się drugiego urodziłam. O nie. A ja mam plan. Mam plan. Czekamy tutaj tylko... Okej.
Zobaczyć, skąd strzelają i gdzie i co chcą robić. Dobra. On się tylko wychyli. Dobra, robię plan. Plan, bo oni przejmowali to. Teraz ja im przejmę. Tak. Dobra. O nie, straciliśmy podium. Chłop, chłopaki. Bam, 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 bam. Leci synek. Bęk. Ja nie muszę niszczyć te wieżyczki. To niech się tam chowa. O nie, nie ma. Jestem na topie. Okej. Odpalamy tajny cheater. Jak ktoś to ma, to po prostu już ma wygraną. Jak ona nawala? Szybko do windy, do windy, do windy, do windy, do windy. A muszę się dostać do windy. Patrzcie. Żeby będzie kot. Instynkt. O nie. O nie. Nie pozwalam mam. Muszę kryć też tutaj, bo oni mogą mi w każdej chwili zabić wieżyczkę. Widzę, że no nie najlepiej. Nie, Simonek, nie. Oni nawet nie... Oni mają laga mózgu. Nie, jak oni to robią? Czekajcie, bo nasza jest na topie, to jest ważne. Okej. Okej. Coś jest tutaj. To mi się przyda bardzo. Kontra, kontraatak. Przynajmniej uratowałem drużynę przed najgorszym. Moja wieżyczka ma mi w tym pomóc. Szybko, szybko, szybko. Okej, okej, widzę, widzę, widzę. Dobra, widzę, że Idol musi pomóc. Skaner. Jak to? Nie, no oni będą też fragi. Oni się tak farmią. Fragi.
Dobra! Ale czekaj, czy ja właśnie nie wszedłem w ścianę? Czy biję na tym topie? Skurczybyk. Mam wolny teren? Mam. Jednak nie mam. A jak ona to robi, że ona tak i nagle tam strzela? Mhm, dobra. Cheater. Dobra, nie ma nikogo. Już trochę wyjdę. I tylko muszę mieć... Uuu, tam jest, tam jest, tam jest Simonek. Okej. Używam, że pan Simonek nie jest szczęśliwy. Mm. Co? Aha. Mm. Idealny, idealny moment to był. Teraz tego Simonka spoconego. Okej, nara. A z tobą. Dobrze, robocie, załatwiaj mi. Dobra, idealny moment. Mhm. Czekaj, muszę mieć cały czas. Okej, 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 nie mogę tego darować. To jest szansa życia. Nie trafiam, trafiam. Nie trafiam, trafiam. Ale Kongo. Nie do wiary. Oh my god. Co jest? Czekaj, bo on oszukuje. pięćdziesiąt cztery flagi. Dobra, niech moi się biją na topie. Ja już będę tutaj pewnie i tak. Dobra. Tam jest jakiś zboczeniec. Uuu, okej. Okej. Ja wchodzę też do windy. Proszę, żebyście powiedzieli, że to nasz. Tak to jest nasz. Jak to nie nasz?
Dobra. Dobra, mamy to. Czekajcie. Dobra, widzowie, kończymy na dzisiaj. Filmik będzie o osiemnastej. Nie, dzisiaj, teraz jest dziewiętnasta. Nie, co ja gadam? O dwudziestej drugiej, gdzieś tak około. Papa, widzimy się o dwudziestej drugiej.